Hej, boy, zostań, chcę być z tobą! Czemu uciekasz, chłopczyku? Nie potrzebuję prezentów.
Króliczki mają dobre humory, nie dziwcie się.
Hej, boy! Czemu króliczki są w dobrych nastrojach? Może się pogodziły z koszykarzami. Może były na zakupach i kupiły nowe ubrania. Nie lubię, gdy króliczki mają dobry nastrój. Króliczki, jakie dzisiaj macie dobre humory. Tak, pizza, mamy dzisiaj świetny humor. Tak, bycie smutnym jest do bani. Jutro będzie fajna impreza.
Jutro na imprezie Halloween wszyscy oszaleją. Tak, wszyscy pokażą swoje kostiumy, pizza i ja będziemy mieli najfajniejsze.
Mhm, ja wybierałam. Zróbcie mi i Mai gorącą czekoladę, a ty, maskotko?
Sok marchewkowy.
Okej, robi się.
Na imprezie halloweenowej będzie specjalne menu. Robimy straszne pyszności.
Nie mogę się doczekać jutrzejszej imprezy. To będzie mega fajne wydarzenie. Ciekawe, kto kim będzie. Jestem pewna, że żaby nie będą straszne, tylko śmieszne.
Dziewczyny jutro się mnie wszyscy wystraszą.
Wow, maskotko! Tylko nas nie strasz, jesteśmy zespołem. <laughs> Tak nie podobają mi się króliczki. Nie chcę, żeby ukradły show na jutrzejszej imprezie z okazji Halloween. Dima, może się przebierzesz za brudnego króliczka.
Co ty robisz?
No, będę twoją króliczycą. Co wy wymyślacie? Króliczki wam tego nie wybaczą. Słuchaj, zajmij się swoimi sprawami. Dima, to co, jutro przebieramy się za króliczki?
Jestem futbolistą, będę futbolistą zombie.
Dima, nie podoba mi się, że tak trudno się z tobą dogadać. Dziewczyny, dzwoniłyście już do wizażystek? Zrobią nam jutro makijaż? Blondie, nie martw się, jutro przyjadą wizażystki i zrobią nam makijaże. Będziemy tak wyglądać, że wszyscy faceci zwariują. Nie będziemy strasznie okropne, będziemy strasznie piękne. To wspaniale. Mam nadzieję, że pamiętacie, że w Halloween musimy przyćmić króliczki. Za jutrzejszą imprezę!
Tak, dzyń!
Tak!
Chłopaki, za minutkę trenerka Ebi pójdzie na siłownię się przebrać i wtedy z nią porozmawiamy.
Dzień dobry, trenerko Ebi.
Możemy porozmawiać? Minutkę. Prosimy.
Koszykarze, nie mam z wami o czym rozmawiać.
Za nią.
Koszykarze, nie musicie mnie śledzić, nie mam wam nic do powiedzenia.
Rozumiemy, że jest pani zdenerwowana na sprawę z dziewczynami, ale nie jesteśmy w to zaangażowani.
Powiemy całą prawdę.
To dziewczyny miały kłopoty.
Tak, szalony fan zamknął je na siłowni na cały dzień.
Nie rozumiem, czemu nikt mi od razu o tym nie powiedział.
Próbowaliśmy, ale wyrzuciła nas pani z szatni. Nie mogliśmy dokończyć.
Proszę im pozwolić iść na imprezę Halloween. Bez króliczków będzie nudno.
Koszykarze, króliczki będą na imprezie. Jak mogłabym im dać taką karę?
A co zrobimy z tym fanem? Nie podoba mi się jego zachowanie.
Trenerko Ebi, a co pani myśli?
Smile, pięści nie rozwiązują problemu. Musimy się dowiedzieć, czemu ten Alan przyszedł do naszej szkoły i co chce od króliczków.
Zakochał się w jednej z dziewczyn.
Timur, faceci nie zachowują się tak dziwnie, jak się zakochają. Dobra, chłopaki, uspokójcie się. Słyszeliście, co powiedziała trenerka Ebi. Musimy się dowiedzieć, czemu tu przyszedł.
To idź go zapytać, zaraz ci powie.
Tak czy inaczej, chłopaki, jutro przed Halloween musimy się dowiedzieć, kim jest ten Alan, co robi w naszej szkole i czego chce od cheerleaderek króliczków. Dacie sobie z tym radę?
Damy radę, trenerko Ebi. Damy radę, prawda chłopaki? Damy radę.
Damy radę.
To idźcie i się dowiedzcie, czy trenerka Ebi może się przebrać?
Tak, tak.
Mam nadzieję, że wam się uda. Czemu moje dziewczyny zawsze muszą mieć takie przygody? Słuchaj, Alan, a czym się zajmujesz? Masz jakieś hobby? Jana, co to za przesłuchanie? Leila, muszę wiedzieć, z kim spotyka się moja najlepsza przyjaciółka i czy jesteś w dobrych rękach.
Uprawiam judo, więc mogę chronić moją dziewczynę. Dużo też czytam, więc potrafię podtrzymać bardzo długie, inteligentne rozmowy. Mogę mieć inteligentną dziewczynę.
Maja, zobacz, Alan nie odchodzi od swojej nowej dziewczyny. <laughs>
O, cześć dziewczyny, pięknie wyglądacie. I to jak zawsze.
Alan, nie zapędziłeś się? Jestem tu. Oj, Laila, nie musisz być zazdrosna o Alana. Potrzebujemy tylko, żeby wyznał trenerce Ebi, co zrobił. Tak, może by się w końcu odważył powiedzieć, co zrobił. Posłuchajcie, króliczki, zostawcie mojego Alana. A może mam wstać?
Słuchajcie dziewczyny, a może nie powinniśmy się zwierzać ze wszystkiego trenerce Ebi? Ona już pewnie zapomniała, to co, pokój?
Alan, nie pogodzisz się z króliczkami. Posłuchaj Laili. Poza tym, Alan, mam jedną bardzo ważną zasadę w relacji ze mną. Jak chcesz nadal przychodzić do mnie do domu i odrabiać ze mną lekcje, nie będziesz się przyjaźnił z króliczkami.
Nie podoba mi się ta zasada, Laila.
Posłuchaj, Alan, jak nie podoba ci się ta zasada, to nie podoba ci się moja przyjaciółka Laila. Tomas, przestaniesz za nami biegać?
Tomas, przestaniesz za nami biegać?
Jesteśmy razem.
Co? Już się nie spotykamy. Już ci Karina powiedziała, że wszystko skończone.
I tak po prostu się odkochałaś, nie wierzę.
Tomas, wierz lub nie, ale między nami koniec. Słyszałeś, to koniec i nie biegaj za Kariną. A co tu się stało? Tomas, czy Karina cię zostawiła?
I tak cię kocham i będę za tobą biegał. Wszystko przez Mary.
O, Tomas, przyjaciele i związki. Ja też miałam taką koleżankę, która ukradła mi chłopaka. Julia, nikogo nie ukradłam, po prostu browasty był we mnie zakochany.
Tak się zdarza.
Co mam zrobić? Jak mam odzyskać Karinę?
Znajdź sobie inną dziewczynę, a Karina szybko do ciebie wróci.
Tak sądzisz? Okej. Julie, będziesz ze mną chodzić?
No musiałabym się zastanowić, ale nie będę się zastanawiać, zgadzam się. Zobacz, dopiero co zerwaliśmy, a on już całuje się z Julią. Mówiłam ci, Karina, że on nie jest dla ciebie.
Tomas, nie jestem jak Karina. Będę cię kochać przez resztę mojego życia. Julia, Tomas nie jest z tobą z miłości, tylko chce odzyskać Karinę.
Gigi, nie przeszkadzaj, może im się uda.
Browasty, ja znam Julię, to nie wyjdzie.
Dobra, to teraz każdy ma nową dziewczynę, chodźmy do kawiarni. Stawiam wszystkim pączki.
To jest facet, na którego czekałam. Mówicie poważnie? Takie zadanie dała wam trenerka Ebi? Naprawdę wam uwierzyła, że mamy problem z Alanem?
Tak, no, uwierzyła nam i zaufała nam. Po prostu powiedzieliśmy jej całą prawdę. A tak w ogóle to trenerka Ebi chce zdemaskować tego fana, tego szalonego.
Świetnie, no to kto i w jaki sposób pokaże, jaka jest prawda? Trenerka Ebi kazała wam się o nim czegoś dowiedzieć?
Tak, ona i my chcemy się dowiedzieć wszystkiego, co robi.
Mamy już nawet mały plan.
Chcemy mu ukraść plecak i potrzebujemy do tego waszej pomocy.
Wow! Koszykarze, nieźle! Tak, super pomysł, ale co znajdziemy w tym plecaku? A może w jego plecaku jest jego pamiętnik i tam może jest napisane, czego on od nas chce i jakie ma plany?
No to jak, dziewczyny, odwrócicie jego uwagę, a my weźmiemy plecak.
Odwrócić uwagę? Jak?
Nie my będziemy wam to tłumaczyć. Może weźmiecie go do restauracji, kupicie mu latę.
Powiedzcie, może chcecie z nim pogadać.
Tak, od razu za wami pobiegnie.
No dalej, dziewczyny, nie możemy się doczekać, aż przeszukamy mu plecak.
Okej, koszykarze, zróbmy to. Nat i Kitty mają szczęście, że nie ma ich dzisiaj w szkole. Inaczej musiałyby to robić z nami. Tak, Diana, ale ty z nim rozmawiasz. Nie, Maja, razem.
Dobra, dziewczyny, zrobimy to.
Zgoda.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, nauczyciel Mike.
Dzień dobry, nauczyciel Mike.
A wy co tutaj robicie?
Chcemy się tu uczyć razem z normalnymi nastolatkami.
Mamy dość siedzenia w piwnicy.
Za mało światła i dużo pajęczyn. Chcemy się uczyć w normalnej klasie, jak normalni uczniowie.
Wiem, że chcecie się uczyć z normalnymi uczniami, ale wy nie jesteście normalnymi uczniami, którzy chodzą do całkiem normalnej szkoły.
Proszę podać chociaż jeden powód, dla którego nie możemy.
Jesteśmy tacy sami. Mamy plecaki, codziennie chodzimy do szkoły.
Czym się różnimy od zwykłych nastolatków?
Może to, że macie po sto lat albo bladą skórę? Ale czemu mam wymieniać te wszystkie różnice? Wy jesteście tego świadomi.
Panie Mike, myli się pan, nie każdy tu ma sto lat. Poza tym to tylko cyfra. Jak nas pan nie przyjmie do normalnej szkoły, to będzie bunt.
Tak, bunt! Będziemy się buntować.
Bunt zombie, który powali wszystkich na kolana. Tego pan chce? Będziemy przeszkadzać w zajęciach i rysować na ścianie literki Z.
Rozumiem, nastolatki protestują. W takim razie chodźmy do gabinetu dyrektora i o tym porozmawiajmy.
Jestem gotowa iść do dyrektora.
Ja też.
I ja. Dyrektor nas zrozumie.
No, pewnie tak. Albo was wyrzuci.
Alan, idziemy przypudrować noski. Poczekaj na nas.
Ale niedługo.
Maja, Alan jest sam. Czas działać. Koszykarze! Alan, jest taka sprawa. Chcemy się z tobą zaprzyjaźnić. Może pójdziemy razem do kawiarni i napijemy się gorącej czekolady?
No jasne, dziewczyny, zróbmy to.
Super, no to chodźmy. Alan, gotowe! Jak ci się podoba? Leila, z kim rozmawiasz? Alana tutaj nie ma. Powiedziałam mu, żeby tu na mnie poczekał. Może poszedł przypudrować nos na pierwsze piętro. Dobra, poczekajmy na niego tutaj. Pizza Ice, poprosimy o gorącą czekoladę. Trzy gorące czekolady dla nas i naszego przyjaciela.
Dziewczyny, tak się cieszę, że wreszcie zostaliśmy przyjaciółmi.
Tak, my też się cieszymy. Wow, króliczki zaprzyjaźniły się z szalonym fanem.
Patrząc po tonie, to coś kombinują.
Chcemy gorącą czekoladę z piankami na wierzchu. Dziewczyny, uszczypnijcie mnie. Czy ja śnię? To nie sen, chłopak szczura jest tu z króliczkami. Oh my god, co to za przyjaźń. Moim zdaniem króliczki coś knują. Dobra dziewczyny, miejcie na nich oko i słuchajcie uważnie, o czym rozmawiają.
Ktoś z was pamięta, gdzie jest jego szafka?
Ej, koszykarze, otwieracie moją szafkę?
Ciii. O proszę, to jest jego szafka, a to jego plecak.
Dobra, chłopaki, idziemy, szybko.
Zobaczymy, co ma w plecaku. Kto znalazł plecak? Smajlik znalazł plecak, chodźmy. Przegrywy, jak co to nic nie widzieliście. Kumacie?
Kumacie? Nie widzieliście.
Nie widzieliście.
Przed chwilą koszykarze ukradli komuś plecak.
Nieważne, co, idziemy do kina?
No nie wiem, jak chcesz.
Chłopaki, tu na korytarzu.
Koszykarze, nie biegajcie!
W porządku, szczury.
W porządku, szczury.
Wariaci! Tylko mój Alan jest normalny, ale gdzie on jest? Pewnie nadal pudruje nosek.
Diana, mamy plecak.
Dobra, zobaczmy, co tam jest.
Nie, zobaczymy razem z dziewczynami. Najważniejsze, żeby przegrywy się nie wygadały.
Czego się boisz?
Nie boję, tylko się martwię.
Jesteście super, dziewczyny.
Wasza czekolada. Fajnie, że się zaprzyjaźniliście. Dziękujemy, pizza. Maja, dostałam es em es a. Musimy iść. Chodźmy.
Dokąd idziecie? Czekolada czeka.
Alan, możesz wypić wszystkie trzy. Zobaczcie, dziewczyny. Czy to nie dziwne? Zamówiły czekolady, a potem zrezygnowały. Może nie mają kasy, żeby zapłacić. Tak, dziewczyny, to nie jest normalne. Coś się tutaj dzieje. Też się zastanawiam, co tu się dzieje. Chłopaki, dobra robota. Nie wątpiłyśmy w was.
Ej, to nie jest twój plecak.
Zobaczmy, co w nim jest. Chłopaki, zachowajcie dystans. Każdy wszystko zobaczy. Diana, wyciągaj.
Pokażcie nam, co on tam ma.
Właśnie tego potrzebujemy. Osobisty pamiętnik. Wiedziałam, że go ma. Zobaczmy, co tam jest.
Nie rozumiem. Facet prowadzi osobisty pamiętnik. To dziwne. Słuchaj, ty też go miałaś i to jeszcze rok temu. Miałeś nikomu nie mówić.
O, właśnie tego potrzebujemy. Tu jest wpis o cheerleaderkach. Witaj, mój osobisty pamiętniku. Moje marzenia się spełniły. No, prawie się spełniły. Jestem już w liceum króliczków. I mam nadzieję, że zaprzyjaźnię się z cheerleaderkami. A jak będę mieć szczęście, może któraś z króliczków się we mnie zakocha. W międzyczasie moim celem jest zostanie maskotką. I jestem pewny, że mi się to uda.
Nie no, on nie jest szalony, po prostu zakochany.
Komu to potrzebne? On siebie widział? Dobra, uspokój się, Smile. W zasadzie to nie jest dziwne.
Jesteśmy fajniejsi.
Chłopaki, uspokójcie się, najważniejsze, że wiemy, o co mu chodzi. Musimy jak najszybciej powiedzieć trenerce Ebi. Maja, powiedzieć albo pokazać. To jak chłopaki, szalony fan ma kłopoty.
To co, idziemy się z nim porachować?
Nie, Smile, jutro, w Halloween, skończymy z nim. Kochani, jak widać, zdemaskowaliśmy tego szalonego fana. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa! Smile, oddaj plecak. Chłopaki, uspokójcie się, najważniejsze, że wiemy, o co mu chodzi. Musimy jak najszybciej powiedzieć trenerce Ebi. Maja, powiedzieć albo pokazać. Mówiłam, że to nie wyjdzie. Nie no, nie rozumiecie? Zobaczcie. To się tak fajnie nie wyrywa. Nie, to inna strona.
Jaka różnica?
Nie, to ważne.